No właśnie, czy poeta ma obowiązki wobec państwa i narodu?
Czy łączyła postawę obywatelską z poezją? W to wątpię. Myślę, że nie, takiego junktimu u niej nie było. Nie tak kształtowała swoją poezję.
Właśnie to był chyba.
Ja uważam, że poeta ma obowiązki wobec ojczyzny i społeczności i uważam, uważam, że Szymborska jest fantastycznie, fantastycznie wypełniała. Jej poezja skłaniała do myślenia, to każdemu narodowi się przyda i każdemu społeczeństwu, żeby się zastanowić, przeczytać po prostu jeden raz, drugi, zobaczyć pierwsze dno, drugie dno. To nie musi być deklaratywne. To nie było deklaratywne, poza tym pierwszym okresem, kiedy ona się zresztą strasznie, strasznie sparzyła i jakby odskoczyła, odskoczyła od tego.
A czy mówiła panią więcej na temat tego momentu, kiedy w, w geście solidarności z profesorem Kołakowskim odchodzi z partii i chwilę potem poznaje pana Kornela Filipowicza i staje się taką nienachalną opozycjonistką?
Właśnie jakoś ona uważała to za, za oczywiste, że, znaczy to było dla niej takie naturalne, że ona wystąpiła z partii, jakby nie było o czym mówić. A to był naprawdę bardzo niezwyczajny gest. Przecież w partii było masę osób, które w pewnym momencie już w ogóle nie uważały, nie czuło się związanych z tą partią. Na przykład mnie pchało do opozycji to, że ja bardzo lubiłam być z ludźmi, knuć, na czym mnie to... <laughs> W ogóle czułam się w tym świetnie. A mi się wydaje, że Wisława, że to nie był jej, jej żor, była samotnikiem, a mimo to przecież ona podpisała deklarację i T K N-u i, i w ogóle była człowiekiem opozycji. To jest zresztą dość śmieszne, jak myśmy przeczytały te papiery I P N-u, ponieważ ten I P, ponieważ ona się na pewno nie czuła prześladowana przez system, a ona była prześladowana przez system, tylko tego nie zauważyła, ponieważ jej zabroniono wieczorów autorskich. Gdzieś, gdzie ona miała wieczory, przychodziła ubecja i zabraniała. Zabroniono wydawać jej, jej książki, tylko że ona nie złożyła żadnej książki, więc o tym nie wiedziała. Potem jest tak, że proponują jej, tak, proponują, spotyka się z nią przedstawiciel Iowa. To był taki bardzo świetny stypendium, którym się jeździło w tych czasach komunistycznych, takie dla poetów, pisarzy, znaczy jest do tej pory, ale wtedy wyjechać do Iowa. I spotyka się z nią przedstawiciel Iowa i namawia ją, żeby złożyła to stypendium, że ona dostanie. No i ta ubecja się zajmuje tym, żeby, że nie trzeba dać paszportu, że tutaj za chwilę będzie ona składa, ale ona o nic nie składa. <laughs> Więc, y, ale, ale ona, no właśnie, była, no była w opozycji, była potem w, w to, to, to Teresa wie, też w stanie wojennym się udzielała, także to jest imponująca postawa obywatelska, ponieważ nie, nie było to zgodne z jej charakterem, tylko z przyzwoitością.